Po dwóch latach na oddział pediatryczny Szpitala Wojewódzkiego imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Łomży są już przyjmowani mali pacjenci. Do tej pory pomocy musieli szukać w szpitalach w Kolnie, Zambrowie czy w Białymstoku. Teraz ponownie otrzymają ją w pobliżu miejsca zamieszkania. Obecnie w łomżyńskim szpitalu hospitalizowanych jest sześciu małych pacjentów. Pierwszy został przyjęty w poniedziałek czwartego kwietnia o godzinie trzynastej.
Jest sprzęt, są ludzie, więc, więc wracamy do normalności rzeczywiście. Najtrudniejsze rzeczywiście było pozyskać tych specjalistów i udało się rzeczywiście pozyskać bardzo dobrych specjalistów. W moim telefonie kontaktów do pediatrów jest pewnie kilkadziesiąt i to, co kiedyś też, też Państwu mówiłem, że chyba nie ma takiego lekarza w województwie, który by nie słyszał o tym, że szukaliśmy specjalistów, a myślę, że z co drugim rozmawiałem osobiście.
Oddział poprowadzi doktor Maria Kuźmicz. To doświadczona specjalistka chorób dzieci, onkolog i hematolog dziecięcy. Pracowała w Klinice Onkologii i Hematologii Dziecięcej Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, w Samodzielnym Publicznym Dziecięcym Szpitalu Klinicznym imienia doktora Ludwika Zamenhofa. Wesprze ją ośmiu specjalistów. Czterech pracuje w ordynacji dziennej, natomiast pięciu na dyżurach. Jest to między innymi pediatra alergolog i pediatra nefrolog. Wprowadzone zostaną również konsultacje kardiologiczne. Cały czas jednak prowadzone są rozmowy ze specjalistami i niewykluczone, że oddział zostanie jeszcze wzmocniony pod względem personelu.
W ciągu dnia pracuje czworo lekarzy. Na dyżury dodatkowo przyjeżdżają inni lekarze, więc w sumie lekarzy jest dziewięcioro zatrudnionych w różnych formach pracy, w różnych formach zatrudnienia. Zastanawiając się nad tą pracą, to przede wszystkim obawiałam się tego, że nie będę miała z kim pracować, a trzeba jednak się zmierzyć, zabezpieczyć potrzeby oddziału, potrzeby pacjentów. Więc zaczęłam od tego, czy zbiorę osoby do pracy tak, żeby zabezpieczyć grafik dyżurowy. On jest, jest zabezpieczony. Obyśmy tylko w zdrowiu pozostali wszyscy, więc myślę, że będzie w porządku. Dużo czasu nam zajmuje praca z systemem, ponieważ ja osobiście tego systemu komputerowego wcześniej nie znałam. Niestety tak mamy w Polsce urządzone, że każdy szpital ma inny system komputerowy, a to jednak troszeczkę utrudnia pracę. To chwilę zajmie, myślę, tydzień, dwa. Dział informatyczny nam bardzo w tym pomaga. Musimy się też zapoznać wszyscy ze sobą, bo w większości jest wszyscy, nie znamy się ani z paniami pielęgniarkami, ani lekarze między sobą. Niewiele, więc musimy zobaczyć, kto jak pracuje. Wszyscy oferują pomoc, także mam nadzieję, że jak najszybciej się z tym wszystkim ogarniemy i zajmiemy się pomocą pacjentom.
Jeśli chodzi o personel pielęgniarek, na oddziale pracuje ich piętnaście. Wszystkie wróciły z innych oddziałów, na które były oddelegowane. jedenaście jest ze specjalizacją pediatryczną, natomiast cztery to młode pielęgniarki z krótkim stażem pracy, więc nie posiadają jeszcze specjalizacji.
Zgodnie ze wskaźnikiem potrzeba jest większa, natomiast mamy zabezpieczone dyżury trzyosobowe, wszystkie dyżury są trzyosobowe na kwiecień, także przy takiej Przy takim obłożeniu pacjentów jest dobrze. Pracuje się bardzo dobrze. Kadra lekarska bardzo fajna się zebrała, bardzo dobrze nam się współpracuje, pomimo że są to nowi lekarze. Pielęgniarki są szczęśliwe, bo wszystkie wróciły do swojego miejsca pracy. Także no, jesteśmy szczęśliwe.
Oddział przystosowany jest do przyjęcia dwudziestu pięciu pacjentów, tyle posiada łóżek. W razie sytuacji szpital przygotowany jest na możliwość dostawienia łóżek. Na ponowne otwarcie został odświeżony. Zdaniem wicemarszałka województwa podlaskiego Marka Olbrysia do łomżyńskiego szpitala wreszcie wróciła normalność.
To nie jest wielkie wydarzenie, ale normalność. I do tego żeśmy zmierzali, to dla pana dyrektora, dla nas jako właścicieli szpitala bardzo na tym zależało, żeby oddział dziecięcy wrócił po dwóch latach do normalności. I tak się stało. Po pierwsze to duża, długa, duża zasługa pana dyrektora, też można powiedzieć Departamentu Ochrony Zdrowia w województwie i e, sprawdziło się to, że po pierwsze uzyskaliśmy, pozyskaliśmy ludzi, fachowców do tego, bo to bardzo ważny instrument w leczeniu chorób dziecięcych. Dzieci mają inne uwarunkowania, muszą być specjaliści, żeby zbadać dziecko i to, to, to mamy. Mamy oddział, który został częściowo odnowiony, sprzęt jest, wszystko co trzeba znajduje się, a przede wszystkim pani ordynator, która naprawdę zapowiada się bardzo dobrze i, i mam, mamy nadzieję, będziemy pokładać nadzieję, że, że wróci ta normalność i, i nasi najmłodsi pacjenci będą mieli naprawdę dobrą opiekę, nie muszą jeździć do Białegostoku, do Ostrołęki, do Grajewa, będą tu w Łomży. To jest dwadzieścia pięć łóżek, która pozwoli właśnie te zapotrzebowanie na, na, na pacjentów małych naszych milusińskich, żeby tutaj położyć i skutecznie wyleczyć.
Radości z powrotu oddziału dziecięcego nie kryje także członek zarządu województwa podlaskiego Marek Malinowski, odpowiedzialny w zarządzie za ochronę zdrowia.
Bardzo się cieszę, że właśnie udało się na powrót oddział dziecięcy w Szpitalu Wojewódzkim w Łomży będzie działał. W ostatnim czasie no, przeprowadziliśmy sporo rozmów z panem marszałkiem Olbrysiem, któremu bardzo to leżało na sercu, jak również z panem dyrektor, dyrektorem. A problem był największy właśnie w pozyskaniu odpowiedniej ilości kadry, żeby móc powołać na nowo oddział dziecięcy w Łomży.
Zanim oddział dziecięcy w Szpitalu Wojewódzkim imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Łomży został czasowo zawieszony w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku, leczono tu średnio stu dwudziestu dwóch pacjentów miesięcznie.